I wreszcie doczekaliśmy się kina z prawdziwego zdarzenia. Nowoczesnego, oferującego wielkokanałowy system dźwięku 5.1 i obrazu HD.
To pierwszy tego typu obiekt w naszym województwie. Kino za rogiem, bo taką właśnie nazwę nosi nowo otwarte kino w Cieplewie. To inwestycja, która wymagała dużego zdeterminowania, a także doskonałej organizacji. Nie udałoby się tego osiągnąć, gdyby nie wspólna praca Gminy Wiejskiej Pruszcz Gdański i Dyrekcji Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Cieplewie.
Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Pruszcz Gdański złożył stosowny wniosek, ponieważ kilka lat temu oddaliśmy w dyspozycję ośrodka właśnie ten obiekt. Wybudowaliśmy tutaj profesjonalną salę kinowo-teatralną i sama nazwa pewnie już zainspirowała pana dyrektora i jego pracowników do tego, żeby ubiegać się o takie doskonałe wyposażenie tej sali. Także tutaj autorem projektu i osobą, której należą się ogromne podziękowania, to jest dyrektor ośrodka pan Grzegorz Cwaliński oraz jego pracownicy.
Obiekt będzie nie lada gratką dla miłośników kina w liczącym około 700 mieszkańców Cieplewie.
Uważam, że to jest piękna inicjatywa i godna poparcia i przede wszystkim rozpowszechnienia w innych miejscach, gdyż od początku, jak obserwuję to, co dzieje w Cieplewie, jestem pod dużym wrażeniem, jak można w małym środowisku stworzyć coś, co jest absolutnie profesjonalne, prezentuje wysoki poziom, gdzie dba się o jakość kultury czy dostępu do kultury dla społeczeństwa, to jest jeszcze rzadko spotykane w Polsce. To, żeby stworzyć tak dobrej jakości kino dla małej społeczności i zapełniać 60-osobową salę, to jest pewien fenomen.
Również oferta cenowa będzie atrakcyjna. To pomysł, którego finansowym wsparciem były źródła zewnętrzne. Dotację na ten cel OKSiR zdobył w konkursie grantowym Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej.
Jesteśmy prawdopodobnie szczęściarzami. 2 lata temu hucznie otworzyliśmy ośrodek kultury z salą kinowo-teatralną. Okazało się, że na spektakle teatralne w każdą środę przychodzi do nas prawie 300 młodych widzów w każdą środę, więc zapotrzebowanie jest. Chcieliśmy sami ruszyć z kinem, ale problem z licencjami nie jest do końca taki prosty. Kiedy usłyszeliśmy o projekcie Kino za rogiem z dostępem do polskiej klasyki filmu i z europejskim kinem, stwierdziliśmy, że to jest coś dla nas i pojechaliśmy do Warszawy na spotkanie. No i tak się zaczęło. Po roku, gdy wygraliśmy dodatkowo konkurs Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, grant na modernizację kina, okazało się, że jest to strzał w dziesiątkę. Dostaliśmy pieniądze na projektor filmowy i na wizualizację kina.
I dzisiaj otwieramy Kino za Rogiem w Cieplewie. Dzisiejsza uroczystość nie odbyłaby się, gdyby nie przychylność wielu instytucji, firm i osób prywatnych. Jedną z nich jest słynny grafik pan Andrzej Pągowski, mistrz plakatu, któremu tak spodobał się nasz pomysł na utworzenie kina na wsi, że specjalnie dla nas przygotował projekt graficzny plakatu promującego Kino za Rogiem w Cieplewie. Najmłodsza w tym gronie, 10-letnia Magdalena Majak, autorka plakatu promującego Kino za Rogiem w Cieplewie, uczestniczka warsztatów plastycznych w naszym ośrodku.
To był po prostu konkurs na najładniejszy plakat. A akurat pan dyrektor zdecydował się na mój plakat. No i cieszę się, że mój plakat akurat został wybrany. Plakat robiłam techniką taką jakby trochę wycinałam, powycinałam, poprzyklejałam.
Od pewnego czasu możliwości nowo zakupionego sprzętu testują już dzieci uczestniczące w bajkowych niedzielach.
W animacji są najważniejsi ludzie, fanatycy, animatorzy, którzy bardzo precyzyjnie ustawiają fazy ruchu. Żeby zrobić jedną sekundę filmu, to trzeba ustawić 25 faz ruchu, a to znaczy, że taką lalkę trzeba dotknąć ze 100 razy, bo trzeba przecież zrobić jeszcze próby, nie każde ustawienie jest dobre. W ciągu jednego dnia animator robi 3-4 sekundy filmu. To jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka praca.
Zgodnie z ideą sieci, Kino za Rogiem to również możliwość organizowania pokazów multimedialnych, koncertów czy transmisji na żywo. Uruchomienie Kina za Rogiem w Cieplewie pozwoli też na szersze wykorzystanie możliwości projektu Filmoteka Szkolna.
I wystartowali. Brawo, brawo. To już będą historyczne fragmenty taśmy filmowej. Dla Państwa oczywiście. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
Polecamy również zobaczyć. Orkiestra zagrała w gminie Pruszcz Gdański, a także recital kabaretowy Artura Andrusa w Kolbudach. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.